Cześć, słuchajcie, mam dla Was dzisiaj obraz, który namalowałam już jakiś czas temu, ale bardzo go lubię, lubię do niego wracać. Możliwe, że niektórzy z Was jeszcze nie mieli szansy go widzieć u mnie na profilu, także już go Wam pokazuję. Nazywa się W palącym słońcu pustyni. Jest pastelowy, ciepły, idealnie odnajdzie się w przestrzeniach jasnych. Chociaż myślę, że na ciemnych ścianach też fajnie będzie się prezentował, bo będzie kontrastował z tą ścianą, więc może fajnie, fajnie to wyglądać. Także jeżeli spodobał Ci się, to się ze mną skontaktuj. Chętnie podzielę się szczegółami, więcej o nim opowiem. Śmiało, zachęcam i zapraszam. Miłego dnia.